Dzień dobry, Beata Chmielowska-Olech. Zapraszam na Teleexpress w niedzielę wielkanocną, dwudziestego pierwszego kwietnia. Śmie- święto Zmartwychwstania Pańskiego, najważniejsze święto dla katolików. Święto radosne, choć z dalekiej Sri Lanki nadeszła smutna wiadomość o zamachach na kościoły. Jest, są ofiary, są zabici. O tym powiemy dziś w Teleexpressie. Wcześniej tysiące wiernych, które wzięło udział w porannych mszach rezurekcyjnych. Tragiczna Wielkanoc na Sri Lance. Podczas porannych nabożeństw w trzech kościołach wybuchły bomby. Terroryści zaatakowali też pięć hoteli, w których mieszkali zagraniczni turyści. W wyniku skoordynowanych zamachów zginęło dwieście siedem osób, niemal pół tysiąca zostało rannych. Wiadomo, że wśród ofiar są obcokrajowcy. Policja aresztowała siedem osób. Polityk czy komik Petro Poroszenko czy Wołodymyr Zełenski, Ukraińcy w drugiej turze wyborów prezydenckich decydują, kto na następne pięć lat stanie na czele państwa. A w kraju erupcja ropy i gazu zaskoczyła mieszkańców w Sękowej w Małopolsce. Służby górnicze i gazownicze podpaliły mieszaninę, by nie dopuścić do eksplozji. Do wycieku doszło w miejscu, które przed wojną było eksploatowanym polem naftowym. Gmina Połczyn-Zdrój chwali się, że na jej terenie znajduje się pierwiastek długowieczności i nie są to byle przechwałki. Żyje tam sto trzynaście osób w wieku od dziewięćdziesięciu jeden do stu lat. Wszystkim życzymy dużo zdrowia, a Połczynowi gratulujemy takiej atmosfery. A za chwilę u nas o tym, że lubczyk podbija serca i podniebienia, a także artystka z Lublina zamienia wydmuszki w małe dzieła sztuki, a używa do tego narzędzi z branży dentystycznej. W jej pracowni słychać dobrze znany i raczej nielubiany dźwięk wiertła stomatologicznego. Lutnik, ludowy poeta, kompozytor, muzyk, innymi słowy człowiek orkiestra, dziewięćdziesięcioośmioletni pan Tadeusz Grabowski z Wizny na Podlasiu. Jest spełnionym człowiekiem, mimo sędziwego wieku robi to, co kocha najbardziej, czyli instrumenty. Niedziela Wielkanocna jeszcze się nie skończyła, a śmiało można zaryzykować stwierdzenie, że dla kibiców Legii Warszawa całe święta będą bardzo udane. W trzydziestej pierwszej kolejce Lotto Ekstraklasy mistrzowie Polski pokonali Cracovię i wspięli się na szczyt tabeli. Na wielkanocnych stołach nie może zabraknąć jajek, kiełbasy, bab wielkanocnych czy mazurków. Nic więc dziwnego, że niektórzy mają twardy orzech do zgryzienia. Co najpierw przegryźć?
Miłość.
Teleexpress kończymy muzyką. Wystąpi u nas jedna z największych gwiazd włoskiej piosenki, Toto Cutugno. Włoch szesnastego maja wystąpi w Warszawie, a już teraz opowie widzom Teleexpressu o swoich hitach.
Toto.
Spokojnych świąt życzymy Państwu, zdrowia, wyrozumiałości dla bliskich i wielu powodów do uśmiechu. Za chwilę Teleexpress Ekstra, jutro z lanym poniedziałkiem zmierzy się Rafał Patyra. Zapraszam, do widzenia.
Dzień dobry, zaczynamy Teleexpress Ekstra w niedzielę wielkanocną i na początek zajrzymy do naszych wschodnich sąsiadów. Ukraina decyduje, jak ma wyglądać przez najbliższe pięć lat, choć ani jeden, ani drugi kandydat nie mówił w swej kampanii nic o Polakach mieszkających na Ukrainie, ani Ukraińcach mieszkających w Polsce. I jedni, i drudzy liczą na to, że ich los się polepszy i szturmują lokale wyborcze. Najradośniejsze święto dla chrześcijan obfituje w tradycję. Każdy region kraju w znany sobie sposób od wieków e, świętuje zmartwychwstanie Jezusa. Dla wielu Wielkanoc bywa co roku nieprzespana. Dzięki ludziom dobrego serca mogą spędzić święta z prawdziwego zdarzenia. Mali Polacy z domów dziecka na Litwie lub dzieci, których rodziny są w trudnej sytuacji materialnej, spędzają Wielkanoc u polskich rodzin. Ponad sto zabytkowych pamiątek trafiło do Muzeum Regionalnego w Jaworze. To przedmioty codziennego użytku, które należały do Niemców mieszkających przed wojną na Dolnym Śląsku. Za chwilę w Teleexpressie o senegalskim złocie, ale nie tylko. Imię zawdzięcza temu, że urodziła się w Prima Aprilis, choć pracownikom zamojskiego zoo początkowo nie było wcale do śmiechu. Mała wielbłądziczka Apri była bardzo osłabiona, teraz czuje się lepiej, można ją oglądać na wybiegu. A teraz Wielkanoc w Łazienkach. Przy takiej pogodzie to czysta przyjemność, o czym przekonała się Marta Guzal w Ekstrasądzie. Bardzo dziękujemy za życzenia. Mamy dla Państwa ekstra pogodę wielkanocną, proszę bardzo. Miały być wieści o nowej płycie, ale są o rodzinnych kłopotach. Rzecznik prasowy słynnej brytyjskiej wokalistki Adele poinformował, że artystka zdecydowała się na separację. A w Monte Carlo znaleziono sposób na Rafaela Nadala. Hiszpan jedenaście razy wygrywał turnieje w dzielnicy Księstwa Monako, w tym trzy poprzednie edycje. Na dwunastą wiktorię będzie musiał jednak poczekać przynajmniej do przyszłego roku, bo tym razem po tytuł sięgnął Włoch Fabio Fognini. Na Teleexpress na deser zaprasza Marta Piasecka, a teraz u nas na koniec ekstra hit. Dziś sześćdziesiąte urodziny świętuje Robert Smith. Brytyjski wokalista, muzyk, autor piosenek i producent. Jest jedną z najciekawszych postaci sceny alternatywnej lat osiemdziesiątych dwudziestego wieku, o czym opowie Marek Sierocki. Zapraszam i do widzenia.